Dla przedstawicieli nauk przyrodniczych życie na Ziemi jest po prostu factum brutum, nagim faktem. Dla kogoś, kto patrzy z punktu widzenia wiary, życie to vestigia Dei, czyli ślady Boga. Refleksja nad życiem zawsze była związana z fascynacją i z pewną sferą sakralną, a więc z pewnym świętym lękiem, respektem, moglibyśmy powiedzieć. Teologia katolicka, bioetyka katolicka patrzy na fakt życia, z jednej strony biorąc bardzo poważnie wyniki badań nauk przyrodniczych, z drugiej strony obok objawienia kierując się tą podstawową intuicją, według której życie to nie są jedynie nagie fakty. Życie wiąże się z pewnym podziwem, z pewną fascynacją. Chcemy również, a może przede wszystkim, odpowiedzieć na to pytanie rzekomej sprzeczności pomiędzy prawdą o stworzeniu świata przez Stwórcę a teorią ewolucji. To jest treść tego odcinka. Zapytajmy najpierw o tą pozorną sprzeczność pomiędzy teorią ewolucji a biblijnym opisem stworzenia. Ktoś, kto jest ewolucjonistą, ateistycznym ewolucjonistą, podkreśla przypadkowość życia i neguje celowość rozwoju życia, jakąkolwiek celowość, która jest w naturze. Ten brak celowości, ta przypadkowość życia, przypadek jest tutaj takim słowem kluczowym, ma wykluczać istnienie Stwórcy. Do tego typu poglądów bioetyka katolicka podchodzi z wielką rezerwą. Dlaczego? Fakt istnienia celowości w naturze, w przyrodzie jest niezaprzeczalny. Na poziomie, na tym mikropoziomie, byśmy powiedzieli. Każda istota rozwija się celowo ku własnej doskonałości. Zresztą również z punktu widzenia teorii ewolucji, tylko te indywidua przeżywają, które są lepiej przystosowane do warunków, a więc te, które lepiej mogą realizować swój własny wewnętrzny cel.
Ale nawet gdybyśmy zgodzili się z tym, że w świetle badań przyrodniczych nie mamy do czynienia z celowością, że życie na Ziemi rozwijało się w efekcie przypadkowych zdarzeń, takich jak zmiany klimatyczne, jak uderzenia asteroidów albo podobne katastrofy ekologiczne, nawet wtedy nie byłby to żaden dowód na brak ingerencji Stwórcy. Zresztą to słowo ingerencja, które suponuje pewną ingerencję z zewnątrz, jest tutaj słowem nieadekwatnym. Stwórca nie musi ingerować z zewnątrz w stworzenie, ponieważ jest obecny w nim od wewnątrz. Taka jest treść prawdy wiary o stworzeniu. Stworzenie przez Boga oznacza nie tylko zainicjowanie pewnego procesu, nie tylko ten pierwszy impuls, w którym Stwórca stwarza coś z niczego, ale suponuje jego obecność w stworzeniu. Mamy takie pojęcie creatio continua. Bóg nie tylko stworzył świat przed jakimś czasem, ale nieustannie stwarza świat, to znaczy podtrzymuje go w istnieniu. To jedna strona. Druga strona to jest opis biblijny o stworzeniu. Dzisiaj wiemy już, że pierwszych 11 rozdziałów Księgi Rodzaju to nie są relacje reporterskie. Opisy, które tam znajdujemy, są opisami, które przedstawiają pewne podstawowe prawdy wiary, pewne podstawowe prawdy dotyczące człowieka, dotyczące świata, dotyczące Boga, ale przedstawiają te prawdy nie za pomocą definicji, jak my, ludzie Zachodu, byśmy oczekiwali, ale za pomocą opowiadań. Stąd opis stworzenia świata nie jest opisem kosmologicznym, nie jest opisem astronomicznym. Odzwierciedla na poziomie empirycznym, odzwierciedla wiedzę jego autorów. Jego treścią nie jest stworzenie świata w 7 dni, ale jest prawda, że Bóg stworzył świat. Do tego opisu za chwilę jeszcze przyjdzie nam wrócić. I teraz zestawmy ze sobą tą wiedzę, zarówno z punktu widzenia ewolucjonizmu, czy też teorii ewolucji, może w ten sposób, i z drugiej strony tej bioetyki teologicznej czy katolickiej. Powiedzmy w ten sposób.
Naukowcy, którzy na początku badają same fakty, gromadzą dane, robią to za pomocą narzędzi, które są do ich dyspozycji. Również wtedy, kiedy próbują zinterpretować te dane, tworzą teorie, tworzą pewne hipotezy, kierują się takim podejściem, które określamy jako naturalizm metodologiczny. To znaczy nawet człowiek wierzący, który bada świat, będzie szukał przyczyny danych zjawisk w obrębie tej rzeczywistości mierzalnej, mówimy kauzalnej, to znaczy takiej, w której zarówno przyczyna, jak i skutek są mierzalne, możemy je zidentyfikować. Nie będzie mówił jako wyjaśnienie pewnych faktów, no Pan to sprawił. Natomiast ten próg zostaje przekroczony wtedy, kiedy w oparciu albo w odniesieniu, może lepiej, do faktów, do teorii, do hipotez, próbuje się stworzyć światopogląd. Wtedy przekracza się granice naturalizmu metodologicznego i kieruje się albo przechodzi się na poziom naturalizmu metafizycznego. I jeżeli tak jest, jeżeli ktoś z faktów, hipotez i teorii próbuje wywieść światopogląd, to przekracza granice nauk empirycznych, wchodzi w filozofię. Może to oczywiście zrobić, nie ma tutaj żadnego problemu, ale nie może powiedzieć, że jego światopogląd ateistyczny wynika wprost z faktów, hipotez i teorii, ponieważ te fakty, hipotezy i teorie równie dobrze, a może lepiej, pasują do podejścia teistycznego, do tego, że istnieje Stwórca obecny w stworzeniu, podtrzymujący wszystko w stworzeniu, nadający też całemu światu pewien porządek. Jeżeli teraz podejdziemy do tego faktu istnienia życia albo do cudu życia z perspektywy religiologicznej, a więc jeżeli przyjrzymy się refleksji kultur, różnych kultur, które zawsze wiązały istnienie życia z pewnym zachwytem, z pewną fascynacją, a także z pewnym świętym respektem, to zobaczymy, że życie zawsze było wiązane z czymś, czego nie da się wyjaśnić od po prostu jako fakt.
W różnych kulturach obok tej fascynacji pojawia się również to zdumienie albo ta obserwacja, że życie to nie tylko nieustannie powracająca siła, która sprawia, że życie się odradza, ale to także nieustanny proces degradacji. Życie i śmierć są ze sobą ściśle związane. W perspektywie religiologicznej mówi się o pewnej mocy, o pewnej sile, która przenika wszystkie istoty żywe. Jako źródło, siedlisko tej siły identyfikują różne kultury albo wodę, albo krew. Szczególnie te kultury semickie mówią o krwi jako o źródle życia i dlatego te wszystkie normy związane z przelewaniem krwi, z ochroną krwi, z zakazem spożywania krwi, również w Biblii. Wejdźmy teraz w obszar teologii judeo-chrześcijańskiej. Tak możemy powiedzieć, ponieważ na tym poziomie to podejście religii mojżeszowej i podejście chrześcijańskie bardzo są zbliżone do siebie. Zakładają one istnienie Stwórcy i patrzą na życie jako na zjawisko relacyjne. A jednocześnie wróćmy przez chwilę do tego pierwszego opisu stworzenia świata, do Księgi Rodzaju rozdziału pierwszego. Powiedzieliśmy, że jest to przedstawienie pewnej prawdy za pomocą historii. Jak nam mówią egzegeci, ten opis powstał w kontekście, albo jego pierwsza wersja powstała w kontekście niewoli babilońskiej, kiedy Żydzi uprowadzeni z Palestyny zostali skonfrontowani z o wiele wyżej stojącą kulturą, z niezwykłą wiedzą o kosmosie, z niezwykłą potęgą militarną, również z taką wiedzą praktyczną, jaką jest architektura. To wszystko przekraczało to, co było ich własną kulturą i to wszystko sprawiało, że można było zwątpić w prawdy wiary, które od zawsze były właściwe dla narodu wybranego. I stąd ten opis, który miał pokazać właściwą perspektywę. Jeżeli Bóg jest stwórcą słońca, księżyca i gwiazd, to słońce, księżyc i gwiazdy nie są bogami. Jeżeli Bóg stworzył rośliny i zwierzęta, to rośliny i zwierzęta nie są bogami. Jeżeli Bóg stworzył ludzi, to żaden człowiek nie może mienić się Bogiem. W ten sposób ten opis nie jest relacją kosmologiczną, ale demitologizuje świat.
Ten ruch w stronę demitologizacji świata okazał się kluczowy z punktu widzenia poznania świata. Świat przestał być jakimś obiektem sakralnym, przestał być tabu, którego praw nie wolno poznawać, bo są to prawa związane z obecnością bóstw. Stał się dla człowieka przedmiotem, w dobrym znaczeniu tego słowa, przedmiotem poznania. Jednocześnie w bardzo ciekawy sposób Stary Testament mówi o Bogu. Mówi o Bogu nie tylko jako o Panu życia, Stwórcy i Panu życia, jako o źródle życia, ale także jako o miłośniku życia, temu, który kocha życie. Bóg jest Bogiem żyjącym. Bóg rzeczywiście żyje. Stary Testament patrzy na życie z jednej strony jako na dar, z drugiej strony w kontekście jego przemijalności. Co ciekawe, w Nowym Testamencie jedynie w niewielu miejscach użyte jest to słowo bios, greckie słowo dotyczące życia. W wielu miejscach pojawia się to słowo zoe. Jezus mówi o sobie nie tylko jako o źródle życia, ale jako o życiu jako takim. Ja jestem drogą i prawdą i życiem, mówi Jezus. Gdybyśmy sięgnęli do nauczania Kościoła, to w katechizmie Kościoła katolickiego jest mowa o stworzeniu, które jest tym początkowym momentem, z którego wychodzi cała rzeczywistość. Tym początkowym momentem, w którym zostaje nie tylko stworzony świat, ale zostaje też zapoczątkowany czas, zapoczątkowana przestrzeń. Dokumenty Kościoła mówią również o tym, że cały świat przez samo swoje istnienie jest taką żywą pieśnią ku chwale Boga. I jest to świat uporządkowany. W teologii używamy tego pojęcia inteligibilności świata, to znaczy zrozumiałości świata. Gdyby świat był absolutnym chaosem, nie moglibyśmy go poznać, ponieważ każde pojedyncze zdarzenie byłoby zupełnie jednorazowe. Nie potrafilibyśmy zaproponować, nie potrafilibyśmy ułożyć żadnej teorii dotyczącej pewnej powtarzalności. Tymczasem świat jest inteligibilny, poznawalny, a więc rządzony pewnymi prawami, które pochodzą od Stwórcy.